Hindenburg. Przewieziono go do Olsztynka w ówczesnych Prusach Wschodnich i pochowano podczas uroczystej ceremonii. Hitler natychmiast likwiduje samodzielny urząd prezydenta.
This was a critical period for Hitler, naturally.
To był trudny czas dla Hitlera.
And it was important, therefore, to build up the image of Hitler as the symbol of national unity, in particular after just what had happened.
Istotne było budowanie własnego wizerunku jako symbolu jedności narodowej. Zwłaszcza po tym, co się właśnie wydarzyło.
So on Hindenburg's death, then he takes over, becomes then the head of state.
Po śmierci Hindenburga przejmuje władzę. Staje się głową państwa.
An oath of allegiance is sworn to him, which is then, the oath of allegiance, interestingly enough, is suggested not by Hitler himself, but by the Reichswehr minister, von Blomberg.
Zostaje mu zaprzysiężone dziedzictwo, które staje się dziedzictwem najwyższym. Co ciekawe, zasugerował to nie sam Hitler, ale minister obrony von Blomberg. Od teraz Hitler jest Führerem i kanclerzem wszystkich Niemców. Przysięgam Bogu, że będę bezwarunkowo posłuszny Adolfowi Hitlerowi, wodzowi niemieckiego państwa i ludu. Referendum z 19 sierpnia zatwierdza połączenie urzędów prezydenta i kanclerza. Kampania propagandowa Goebbelsa odpowiednio nastroiła Niemców do głosowania. Z powodu masowych manipulacji i nieukrywanej presji tylko 10% elektoratu głosowało przeciw. Pozostałe 90% wyraziło zgodę na nieograniczoną władzę Führera. Drogi Führerze, bądź tak miły i wyjrzyj przez okno. Hitler osiągnął swój cel. Nikt go nie powstrzyma, a większość Niemców pozdrawia go serdecznie. Megalomania Hitlera jest widoczna także w jego planach przebudowy niemieckich miast. Prace budowlane nad monumentalnym powiększeniem Placu Zgromadzeń Partii w Norymberdze od czasu przejęcia władzy przez nazistów znacznie przyspieszyły. Hitler często osobiście nadzorował ich postęp. Towarzyszył mu Gauleiter Frankonii Julius Streicher, fanatyczny antysemita. Hitler, niedoszły architekt, miewał dziwne pomysły odnośnie ogromnych terenów. Norymberga, będąca symbolem pierwszej Rzeszy ze swoimi drewnianymi domami i gotyckimi kościołami, jest doskonałym miejscem dodającym splendoru władcy absolutnemu.
Kult otaczający Führera zostanie wkrótce w sposób przerysowany, sfilmowany w obrazie, który do dzisiaj opisuje III Rzeszę. Aktorkę i reżyserkę Leni Riefenstahl Hitler osobiście wyznaczył, by dokumentowała zjazd partii w Norymberdze w 1934 roku. W filmie Triumf Woli utalentowana artystka monumentalizuje Hitlera w sposób, który odmienia nazistowską propagandę.
The film Triumph of the Will, then, the party rally of September 1934, is a celluloid depiction of the Führer cult.
Film Triumf Woli, dokument ze zjazdu partii we wrześniu 1934 roku, to przedstawienie kultu Führera.
So it represents Hitler towering above the party, towering above the state, and representing Germany.
Ukazanie Hitlera wnoszącego się ponad partię, ponad państwo i uosabiającego Niemcy. Co więcej, w przeciwieństwie do poprzedniego filmu zrealizowanego rok wcześniej i mówiącego więcej o partii, ten jest o Hitlerze.
And to this extent, this film, unlike the predecessor of the year before, which has been much more a film about the party, this film is about Hitler, and everybody else there is reduced more or less to supernumeraries on the stage as Hitler represents the symbol of the new Germany.
Wszystko inne to statyści, podczas gdy Hitler przedstawia się jako symbol nowych Niemiec. Triumf Woli bije rekordy oglądalności i odgrywa znaczną rolę w uwielbieniu Hitlera.
Es war eine Art von religiösem Wahn vielleicht.
To było coś jak ekstaza religijna.
Aber die Erfolge sprachen ja für ihn.
Ale jednak odniósł sukces, a mając ten film potwierdził swoje przeczucia.
Und dazu kam jetzt die Inszenierung. Und da hatte er einen sehr guten Riecher.
Naprawdę czuł, że jest kimś niezwykłym.
Er war etwas ganz Besonderes. Er war der Führer und er fühlte sich ja tatsächlich als Retter der Deutschen und als Erlöser des deutschen Volkes.
W końcu był wodzem. Szczerze wierzył, że zbawienie narodu i ocalenie Niemców to jego misja. Rankiem w dzień Nowego Roku Hitler pozdrawia wojsko i oddziały SA na dziedzińcu Kancelarii Rzeszy. Oświadcza, że odrodzenie Niemiec będzie nadal postępować. 13 stycznia odbywa się plebiscyt w kraju Saary. W okresie poprzedzającym Goebbels stosuje wszystkie możliwe zagrywki narodowo-socjalistycznej propagandy. Ale przeciwnicy zjednoczenia Saary z Niemcami także są bardzo aktywni. W końcu przytłaczająca większość elektoratu głosuje na korzyść powrotu do Rzeszy. Głównie z przyczyn ekonomicznych ponad 90% mieszkańców wybiera reżim nazistowski.
The Saar plebiscite was just a lucky break for Hitler.
Plebiscyt był uśmiechem losu w stronę Hitlera.
The Saarland was an area which was heavily Catholic and had a big working class component.
Kraj Zary był obszarem zamieszkanym przez katolików o wysokim udziale społecznym klasy robotniczej.
So the two groups that had been mostly resistant towards the allures of National Socialism in the run-up to power in Germany dominated the area which is now the subject of the plebiscite.
Te dwie grupy, dotychczas odporne na uroki narodowego socjalizmu, dominowały na obszarze będącym przedmiotem plebiscytu.
When the results of the plebiscite came out, the vote to return to Germany was just under 91%, which was a phenomenal result for the Nazi leadership, a brilliant achievement of propaganda there as well.
Gdy ogłoszono wyniki, za powrotem do Niemiec było prawie 91% głosujących. Dla przywódców był to zadziwiający rezultat. W dużej mierze zawdzięczają go propagandzie.
But it meant now that this was a legitimation for Hitler, both internally, but also more importantly, externally in the eyes of the world outside.
Tym samym Hitler został uznany zarówno wewnętrznie, ale także, co ważniejsze, zewnętrznie w oczach całego świata.
Hitler had now achieved this great result.
Sukces Hitlera polegał na tym, że stał się popularny na tych obszarach, które miały przed sobą inne możliwości.
He was popular even in an area which had the alternative choices in front of it.
Oficjalna uroczystość połączenia kraju Zary z nazistowskimi Niemcami odbyła się 1 marca 1935 roku. Hitler wiedział, jak do celów propagandowych najlepiej wykorzystać swój pierwszy sukces w polityce zagranicznej. Ogłosił w Saarbrücken, że jest niezmiernie uradowany i ma nadzieję, że odtąd relacje z francuskim sąsiadem poprawią się. Reżim nazistowski działa przebiegle, by ukryć prawdziwe zamiary przed wspólnotą międzynarodową, jednocześnie wysuwając żądania. W Berlinie brytyjska delegacja bezowocnie negocjowała z nazistami kwestię rozbrojenia. Wielka Brytania i Francja były nieustępliwe wobec żądań Hitlera dotyczących zbrojeń. Wycofanie się Niemiec z Ligi Narodów jeszcze bardziej pogorszyło sytuację. Od czasu przejęcia władzy naziści w tajemnicy zbroją Niemcy, ignorując postanowienia traktatu wersalskiego. Pancernik kieszonkowy Deutschland nie ma powodu się kryć. Z 10 tysiącami ton wyporności mieści się w granicach ustalonych przez traktat wersalski. Podczas obecności na manewrach floty Hitler i Göring zapewniają o zdolności odbudowy potęgi militarnej Niemiec. Wkrótce naziści publicznie ogłaszają remilitaryzację.
Rearmament had been continuing in secret, and under the Versailles stipulations, Germany was only allowed an army of 100,000.
Na mocy traktatu wersalskiego Niemcom wolno było utrzymywać jedynie 100-tysięczną armię zawodową.
Now the new confidence enabled Hitler to take the steps which would have been taken eventually anyway, to rush forward the announcement of that a German Luftwaffe existed, and also to introduce in March 1935 The general conscription, which was a complete breach of the Versailles Treaty.
Remilitaryzację przeprowadzano w tajemnicy. Zaufanie, jakim obdarzono Hitlera, umożliwiło mu podjęcie nowych kroków, które podjąłby i tak, aby iść do przodu. Ogłoszono, że niemieckie siły powietrzne istnieją, a co więcej, w marcu 1935 roku zorganizowano powszechny pobór, co było kompletnym pogwałceniem ustaleń traktatu.
Hitler used a British white paper which had announced alterations in British rearmament because of the recognition of secret German rearmament then.
Hitler wykorzystał brytyjską Białą Księgę, w której przedstawiono zmiany w brytyjskim uzbrojeniu spowodowane odkryciem tajnej niemieckiej remilitaryzacji.
Hitler used that as an affront, that this was an excuse to bring this forward, and also the fact that the French had extended conscription in their own country from 1 year to 2 years.
Odebrał to jako afront. Fakt, że Francja przedłuża służbę poborowych z roku do 2 lat, uznał za pretekst dla swoich działań.
So these were plainly excuses from Hitler's side.
Z punktu widzenia Hitlera był to dobry pretekst.
But nonetheless, they served then to bring forward the announcement of the German Air Force and then the announcement of general conscription, to the great applause of the population within Germany, who were very proud.
Posłużył, aby przyspieszyć ogłoszenie istnienia niemieckich sił powietrznych, a następnie obwieszczenie o poborze. Posunięcia te wywołały olbrzymią radość społeczeństwa niemieckiego. Rozpierała ich duma.